Witajcie na kanale Gamers Republic. W materiale tym powiemy o przeciekach odnośnie darmowych gier w PlayStation Plus na maj dwa tysiące dwudziestego. Zanim jednak zaczniemy, wszystkim, którzy nie chcą przegapić kolejnych filmów, przypominamy o subskrybowaniu naszego kanału. Zachęcamy również do komentowania i oceniania tego wideo. W ostatnim naszym filmie, link w prawym górnym rogu, opowiadaliśmy o plotkach na temat różnych gier, jakie możemy otrzymać w P S Plus w maju. Teraz, tuż przed oficjalną informacją, która powinna pojawić się w środę dwudziestego dziewiątego kwietnia, mamy dwa przecieki. Pierwszy z nich mówi o tym, że dostaniemy Dying Light, świetną grę polskiego Techlandu o bieganiu po dachach i efektownej walce z zombie. Mimo kilku lat na karku, wiele osób bardzo chętnie by dodało ten tytuł do swojej biblioteki gier P S cztery. My również, pamiętając jak dobrze bawiliśmy się w Dead Island, chętnie zagramy w to dzieło. Drugą grą jest tytuł przeznaczony dla sadomasochistów, Remaster Dark Souls. Klasyk w nowej odsłonie, który z pewnością był przyczyną roztrzaskania o ścianę wielu padów. Naukowcy twierdzą, że to właśnie ta niezwykle trudna do ukończenia seria odpowiada za przyrost łysych graczy, ponieważ ci, ginąc raz za razem i nie mogąc pokonać bossa, zaczynali ze złości wyrywać sobie włosy z głowy. Drugi przeciek również wspomina Dying Light, ale zamiast dzieła From Software, drugim tytułem, jaki mamy otrzymać, jest No Man's Sky. Gra, której reklamy i zapowiedzi pokazywały diametralnie co innego niż otrzymali gracze zaraz po debiucie tytułu. Na szczęście Hello Games o dziwo nie porzuciło projektu i przez cały czas udoskonalało swoją grę, by w końcu stała się tym, co obiecali graczom. Z opinii osób grających w ten kosmiczny symulator zwiedzania nieskończonego wszechświata wynika, że studio odwaliło kawał dobrej roboty i No Man's Sky jest obecnie bardzo dobrym tytułem godnym polecenia. Dajcie znać w komentarzach, który zestaw Wam bardziej odpowiada. Wolicie Dying Light i Dark Souls, czy Dying Light i No Man's Sky? Nam bardziej pasuje drugi zestaw, bo odkrywanie tajemnic kosmosu wydaje się znacznie bardziej barwne i ciekawe niż zwiedzanie ponurego świata dark fantasy. Na koniec krótkie info o darmowych tytułach, jakie obecnie możecie zgarnąć na pecety. Na Alienware Area możecie obecnie zgarnąć Redout Enhanced Edition na Steama. Gra przypomina uwielbianego przez miliony graczy Wipeouta. Drugą darmową grą na Steama jest Total War Shogun dwa. Strategia tocząca się w czasach feudalnej Japonii. Jeśli ktoś grał w serię Total War, to nie trzeba go zachęcać do pobrania tego tytułu. A jak ktoś nie miał okazji się zetknąć z tą marką, a lubi R T S-y, to koniecznie powinien spróbować zagrać. Na dziś to wszystko. Pamiętajcie, że informacje podane w filmie dotyczą przecieku, ale nie pochodzi on z żadnego zaufanego źródła, więc przewidywane gry mogą okazać się fake newsem. Wszystko wyjaśni się w środę około godziny siedemnastej.
Trzymamy kciuki, żeby gry były dobre i każdemu się spodobały.